Którą nam Tobie wielka miła. Wszystkie góry na drodze muszą, muszą ustąpić, bo wiara góry przenosi, a ja wierzę Tobie. Będę tańczył przed Twoim tronem i oddam Tobie chwałę. I nikt już nie zamknie mi ust. Żaden mur i żadna ściana, największa nawet tama, już nie, nie zatrzyma mnie już. Większy, większy jest we mnie ten, który nie umacnia żaden. Goliat nie może z nim równać się. Będę tańczył przed Twoim tronem i oddam Tobie chwałę. I nic już nie zamknie mi ust. Żaden mur i żadna ściana, największa nawet tama, już nie, nie zatrzyma mnie już.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami.
Cieszymy się niezmiernie z obecności księdza Rafała i tej młodzieży, tej dziatwy, którą przywiózł z Ukrainy, aby tutaj mogli odpoczywać w tym czasie wakacyjnym. Cieszymy się, że razem z nami dzisiaj na tej mszy świętej chcieli się modlić. My ze swej strony też zapewniamy ich o naszym wsparciu i modlitewnym, i później po mszy świętej będziemy mieli okazję wesprzeć ich również y, jakimś groszem, aby mogli sobie kupić chociaż słodyczy czy lody na te upalne dni.
Pokornie prośmy Pana Boga, by pobłogosławił wodę, którą będziemy pokropieni na pamiątkę naszego chrztu. Wszechmogący, wieczny Boże, Ty chcesz, aby przez wodę, która podtrzymuje życie i służy do oczyszczenia, a także nasze dusze zostały oczyszczone i otrzymały zadatek życia wiecznego. Prosimy Cię, pobłogosław tę wodę, którą będziemy pokropieni w dniu Twoim, Panie. Odnów w nas źródło swojej łaski i broń od wszelkiego zła nasze dusze i ciała, abyśmy mogli zbliżyć się do Ciebie z czystym Sercem i otrzymać Twoje zbawienie. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
A sądzisz swobodnie i rządzisz nami z wielką oględnością, bo do Ciebie należy moc, gdy zechcesz. Tak postępując, nauczyłeś lud swój, że sprawiedliwy powinien być dobrem dla ludzi. I wlałeś swoim synom wielką nadzieję, że po występkach dajesz nawrócenie. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Panie, Ty jesteś dobry i łaskawy.
Panie, Ty jesteś dobry i łaskawy.
Tyś, Panie, dobry i łaskawy, pełen łaski dla wszystkich, którzy Cię wzywają. Wysłuchaj, Panie, modlitwę moją i zważ na głos mojej prośby.
Panie, Ty jesteś dobry i łaskawy.
Przyjdą wszystkie ludy przez Ciebie stworzone i Tobie, Panie, oddadzą pokłon. Będą sławiły Twe imię, bo Ty jesteś wielki i czynisz cuda. Tylko Ty jesteś Bogiem.
Panie, Ty jesteś dobry i łaskawy.
Alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Ziarnem jest Słowo Boże, a siewcą jest Chrystus. Każdy, kto go znajdzie, będzie żył na wieki.
Alleluja, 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 alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus opowiedział tłumom tę przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do człowieka, który posiał dobre nasienie na swojej roli. Lecz gdy ludzie spali, przyszedł jego nieprzyjaciel, nasiał chwastu między pszenicę i odszedł. A gdy zboże wyrosło i wypuściło kłosy, wtedy pojawił się i chwast. Słudzy gospodarza przyszli i zapytali go: Panie, czy nie posiałeś dobrego nasienia na swej roli? Skąd więc wziął się na niej chwast? Odpowiedział im: Nieprzyjazny człowiek to sprawił. Rzekli mu słudzy: Chcesz więc, żebyśmy poszli i zebrali go? A on im odrzekł: Nie, byście zbierając chwast, nie wyrwali razem z nim i pszenicy. Pozwólcie obojgu rość aż do żniwa, a w czasie żniwa powiem żeńcom: zbierzcie najpierw chwast i powiążcie go w snopki na spalenie, pszenicę zaś zwieźcie do mego spichlerza. Oto słowo Pańskie. Akurat od tego roku mam co nieco do, do powiedzenia na tematy zbliżone z dzisiejszą Ewangelią, bo zacząłem uprawiać ogród. Koło myi, koło plebanii jest ładny skrawek ziemi, gdzie zawsze coś sadziliśmy, żeby, żeby rosło. No, najwięcej to kwiatów, bo później można do kościoła na dekorację wykorzystać, ale również i ziemniaki, marchewka, tak pomidory, coś tam zawsze rosło. No i jednym, jedną częścią się opiekowała pani Malwina, a drugą pani Lesia. I pani Malwina miała operację na oko, że nie może się schylać, a pani Lesia ma problemy z, krę- z kręgosłupem i w tym roku nie ma nikogo, kto by to robił, więc, więc pouczono mnie, jak, jak należy. Znaczy, to nie, już ziemniaki już sobie darowaliśmy, ale miałem być odpowiedzialny za wyrywanie chwastu.
Więc pokazano mi instrukcję, co jest chwastem, co należy wyrywać, co przekopać i ja to mniej więcej robiłem. No może nie aż tak systematycznie, bo w ogóle za pierwszym razem no to wszystko pięknie uprzątnąłem, a za drugim już nie pamiętałem, które jest chwastem, a które kwiatkiem. Ciągle mi się to myli. Ale do tych chwastów w końcu przejdźmy. Wyrywamy te, te chwasty, no żeby to, co podobno jest ładniejsze, zostało, to jeśli chodzi o kwiatki. Ale jest taka część, o której ja sobie zupełnie zapomniałem. Wyrywałem tam z pomiędzy chwastu, kwiatków, chwasty. Myślę sobie, a jeszcze mamy truskawki. No i ludzie już y, przynoszą truskawki, gdzieś podają, myślę, mówią, już czas na truskawki. No to idę zbierać nasze truskawki. Idę, szukam, gdzie one są. Gdzie one są, bo ja zapomniałem tamtego miejsca wyplenić i ich nawet nie widać. Chwasty tak wyrosły, że trzeba było najpierw wyrywać masę, stosy tych chwastów, żeby w ogóle dokopać się do truskawki. No tam były truskawki, chociaż takie maleńkie jak poziomki, no bo jak chwasty je przesłoniły, to nie spodziewajmy się jakichś świetnych zbiorów. I myślę sobie tak, jak to jest? No przecież słońce świeciło, deszcz padał, truskawka nie wyrosła, taka wielka, a te chwasty, ich nie było. Przecież pamiętam, że ich nie było. Nagle tak, no może nie, że aż takie. Różne gatunki tych chwastów, jedne takie pnącze, drugie znowu wysokie jak, jak pokrzywy i to wszystko zasłoniło. I biedne truskaweczki nie urosły, tylko wszystko je obrosło, przysłoniło, bo nie zająłem się tym, żeby powyrywać te chwasty. Tam jakbyśmy czytali tą Ewangelię dalej, no to jest jeszcze wyjaśnienie, chociaż no, pewnie nawet nie trzeba za bardzo wyjaśniać tej przypowieści. Intuicyjnie wyczuwamy, że, że ci, co rosną jako pszenica, dają, przynoszą plon, to jest, to są ci dobrzy ludzie, w których łaska Boża kwitnie. Natomiast posiane przez nieprzyjaciela chwasty, no to są, no to jest zło, które też istnieje na świecie. Rzeczywiście to bywa tak, że zła nie trzeba pielęgnować i podlewać. Samo się gdzieś znajdzie, wyrośnie. Nie lekceważmy też działania nieprzyjaciela, który rzeczywiście jest i działa. I dlatego też zło w różnych miejscach się znajduje. Przecież nie posiałeś, gospodarzu, chwasta. Ano nie posiałem. A Jest, tylko jak rośnie. A ile trudu trzeba, wiem to już, i systematyczności, żeby zadbać o to, co ma wyrosnąć, stać się piękne, przynieść słodki owoc. Ileż to trudu. Ileż to trudu Pan Bóg nieraz ma z nami samymi. Bo tu w końcu nie o ziemi i nie o plonach, ale o ludziach też jest ta Ewangelia. Ile cierpliwości wykazuje Pan Bóg, aż ty będziesz tym, który przynosi plon dobry. Pan Bóg chce przecież, abyśmy my byli Jego dziećmi, a nie tymi, którzy identyfikują się z nieprzyjacielem, którzy rosną, są widoczni z daleka, może i głośni. Zło zawsze lepiej widać. I tak to jest, że włączamy wiadomości i sensacjami są nie akcje charytatywne, nie ludzie cisi, pobożni, święci, tylko jak ktoś zestrzeli samolot, jak stanie się jakaś tragedia, to głośno o tym na całą Polskę, na cały świat. A, z, a dobro rośnie powoli, ale ostatecznie wygrywa. I przekonuje nas o tym też ta Ewangelia. Mówi, a wy lepiej cicho, ale w końcu gospodarz policzy się z tym chwastem i wszystko wróci na swoje miejsce. Zboże będzie położone w spichlerzu, a chwast do pieca wrzucony i tam spalony. Zło ostatecznie nie wygra, chociaż jest głośne, chociaż zagłusza, chociaż potrafi stłamsić, przydusić, nieraz dobrze udręczyć człowieka. Ale Pan Bóg jest większy od tego wszystkiego. A tym bardziej spokojny powinien być ten, co wie, że jest posiany przez Pana Boga. Co by się nie działo. A ty cicho rośnij. A ty pozwól Panu Bogu zadbać o siebie i sam też pracuj, bo żeby wyrosła pszenica, to trzeba trudu, trzeba pielęgnacji. I z wami też tak jest. Potrzeba wam światła i wody, i to z życia zgodnego z Bożymi przykazaniami czerpać będziecie.
Nie dajcie się złemu. Szczęść Boże. A teraz powstańmy i wyznajmy naszą wiarę.
Na niwach zielonych pasie mnie, nad wody spokojne prowadzi mnie.
Prowadzi mnie.
Na niwach zielonych pasie mnie, nad wody spokojne prowadzi
Mnie. Wody spokojne prowadzi mnie.
Jezus mi dobry pasterz, niczego nie bojuся. Na niwach zielonych wodить мене, до джерела запровадить мене. На нивах зелених водить мене, до джерела запровадить мене. Ісус мій добрий пастир, нічого не боюся, по нивах зелених водить мене, до джерела запровадить мене, по нивах зелених водить мене, до джерела запровадить мене.
Módlmy się. Boże nasz Ojcze, przybądź z pomocą swojemu ludowi, który nakarmiłeś Najświętszym Sakramentem. Spraw, aby porzucił dawne nałogi i prowadził nowe życie. Przez Chrystusa Pana naszego. Proszę, usiądźmy jeszcze. Msza święta w tym tygodniu w poniedziałek o siódmej za zmarłego Tadeusza Mieszkowskiego od uczestników pogrzebu, a o osiemnastej zbiorowa za zmarłych. We wtorek intencji o siód-, intencji o siódmej osiemnastej nie ma, także i w środę intencje wolne, w czwartek rano intencja wolna, w czwartek o osiemnastej dziękczynno-błagalna w intencji Krystyny Barańskiej w dziewięćdziesiątą rocznicę urodzin z prośbą o zdrowie i potrzebne łaski. W piątek o siódmej intencja wolna, o osiemnastej za zmarłego Mariana Rzeźnicza w dwudziestą piątą rocznicę śmierci. W sobotę o siódmej za zmarłych Henryka Ożarowskiego, rodziców Franciszkę i Józefa I Bronisławy i Jana Ożarowskich o osiemnastej za Reginę Mikuła. Od w niedzielę o godzinie ósmej za zmarłych rodziców Genowefę i Michała oraz braci Bolesława i Henryka i zmarłych rodzicy z rodziny Dymetów. I o osiemnastej za zmarłego Zygmunta w trzynastą rocznicę śmierci i zmarłego w tym roku syna Zbigniewa Jantos. Więc msza święta zbiorowa jutro o godzinie osiemnastej. We wtorek dwudziestego drugiego lipca wspomnienie świętej Marii Magdaleny. We środę dwudziestego trzeciego lipca święto świętej Brygidy, współpatronki Europy. W czwartek dwudziestego czwartego lipca wspomnienie świętej Kingi. W piątek dwudziestego piątego lipca świętego Jakuba Apostoła. W tym dniu również wspomina się świętego Krzysztofa, patrona kierowców podróżujących i pielgrzymów. Natomiast poświęcenie pojazdów będzie we czwartek po mszy świętej wieczornej i w następną niedzielę, także druga szansa dwudziestego siódmego lipca po każdej mszy świętej. A w sobotę dwudziestego szóstego lipca wspomnienie świętego Joachima i Anny, rodziców Najświętszej Marii Panny. Przypominamy, że w niedzielę w miesiącach wakacyjnych nie ma mszy świętej o godzinie dwunastej trzydzieści. Bóg zapłać wiernym z Grota Roweckiego dwadzieścia sześć i dwadzieścia osiem a za ofiarę na kwiaty i pomoc w przygotowaniu kościoła do sprawowania liturgii w bieżącym tygodniu. Na najbliższy piątek zapraszamy parafian z Grota Roweckiego trzydzieści, trzydzieści dwa, trzydzieści dwa a. Okazja do spowiedzi będzie w niedzielę i dni powszednie przed mszą świętą. Prosimy uważać na oszustów, którzy chodzą po domach naszej parafii, podając się za przybyłych z dziećmi z Ukrainy i wyłudzających pieniądze i dokonujących kradzieży. No takie rzeczy opowiadają. Zachęcamy do udziału w pieszych diecezjalnych pielgrzymkach na Jasną Górę. Prasę katolicką można nabyć w kruchcie kościoła. Ogłoszenie jeszcze ode mnie, bo ja chciałem podziękować jeszcze, bo to, że jesteśmy tutaj z dziećmi, no ja już też dziękowałem, ale teraz jest naoczne, naocznie można zobaczyć za co. Kiedy zbierałem przecież podczas rekolekcji ofiary z tej parafii, no to były przeznaczone na ten przyjazd i przyjazd się odbył i ciągle się odbywa, więc Dzieci, dzisiaj chciałbym, żebyśmy się pomodlili za tych wszystkich ludzi, parafian, dzięki którym też wy tutaj jesteście, a was z kolei prosiłbym, żebyście się też pomodlili z nami za nas w tej intencji, żebyśmy szczęśliwie ten czas przebyli, żeby lekarz nikomu nie był potrzebny i szczęśliwie wrócili do domu i najlepiej, żeby w domu i w okolicy panował wtedy pokój.
O to wszyscy się pomódlmy, wstańcie dzieci. I w tych intencjach, o których ksiądz Rafał wspomniał, módlmy się za pośrednictwem Matki Bożej. Pod Twoją ochroną
Uciekamy się do święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawić.
naszymi prośbami ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze zbawić. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synowi swojemu pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas, opiekunko rodzin,
Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, zemst Twojemu Synowi nas daj. Módl się za nami.
Królowo pokoju,
Módl się za nami.
Zanim ksiądz Rafał udzieli nam błogosławieństwa, chciałbym przypomnieć o tym, że no, chcieliśmy zafundować im lody, więc tam ministranci z Ukrainy stoją z pożyczkami, to postarajmy się, aby im to uprzyjemnić.
Powiem tak, takie jeszcze zdarzenie króciutko, że kiedy przyjechaliśmy tutaj pierwszy dzień, nasze wyżywienie wygląda tak, że wchodzimy na stołówkę, miasto nam funduje wszystkie trzy posiłki, przy czym na stołówce pracownicy są podczas śniadania i podczas obiadu, a na kolacji ich nie ma i my mamy sobie sami wtedy obsłużyć się. I pierwszego dnia przychodzimy na kolację, no i animatorzy patrzą, jest trochę chleba i takie wiadereczko z powidłami. No i bo mówią, jejku, tak skromnie, nie ma nic, nie ma nic więcej do jedzenia. No i dali te, ten chleb z powidłami, dzieci, nikt nie narzekał, nikt nie wybrzydzał. W połowie posiłku zauważyli, że przecież jeszcze stoi lodówka, a w lodówce jest wędlina i inne rzeczy. Ale no, nam no, też się spodobało to, że nie, no, nikt nie powiedział, że tylko to, czy że czegoś brakuje. Mimo to myślę sobie, że nie zaszkodzi, jak dostaną lody. Przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Tak umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale życie wieczne miał. O Jezus, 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 o Jezus, Jezus, Jezus. Bóg tak umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale życie wieczne miał. O Jezus, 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 o Jezus, Jezus, Jezus. Bóg tak umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale życie wieczne miał. O Jezus, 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 o Jezus, Jezus, Jezus.